Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Swiatek aka Świątek i witam was w kolejnym Eurotrucku, w kolejnym odcinku z Eurotrucka. Dzisiaj lecimy sobie po raz kolejny zlecenie. Nie lecimy znowu z rynku, z, z przesyłką z, z rynku, ze, z, o Boże, już mi się język plącze masakrycznie. Z rynku przesyłek lecimy znowu z szybką przesyłką właśnie. Tym razem lecimy ze Szczecina do Växjö. Lecimy z pustymi paletami, jak możecie zauważyć. E, więc, no, więc, więc tak to wygląda po prostu, tak? E, zobaczymy, no trasa również nie za długa, generalnie robię takie trasy, a nie inne. Boże, żem się wepchał na parking. Taki zwykły, oluju.
Zostało trochę sosu.
Co?
Sosu zostało dla ciebie.
Chwila. No, więc wepchałem się tutaj, bo innej opcji nie miałem. Hehe, dlatego tędy jadę, bo, bo, bo po prostu muszę. E, I no, tak jak mówię, lecimy dzisiaj kolejna trasa. E, troszkę dłuższa, ale, ale nie za długa, ponieważ dlaczego? Ponieważ nagrywam dla was odcinki cały czas, jak możecie zauważyć, w tych samych ciuchach i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Ponieważ nagrywam dla was na zapas, nagrywam dla was na zapas, nagrywam po prostu kiedy mnie nie będzie. Dzisiaj ostatni dzień, kiedy mnie nie ma w domu, kiedy wy ten odcinek dostajecie, ponieważ jest to niedziela, jest to piętnasty, czternasty, coś w tym stylu, dlatego też po prostu wracam już teraz jakoś do domu, jutro nie wiem, czy jeszcze będzie odcinek, ale, ale w każdym bądź razie na pewno na dniach. Dlatego też po prostu do, do, wygląda to tak jak wygląda, dlatego też nagrywam takie krótsze trasy, ponieważ nagrywam po prostu dla was to na zapas. Nie chcę was zostawić pustymi rękoma, dlatego nagrałem dla was bardzo dużo materiału, ponieważ przez te trzy tygodnie właściwie mieliście po jednym odcinku. Mnie nie było w domu dwa tygodnie, ale również tydzień przed tym jak wyjechałem, również mieliście jeden odcinek dziennie. Dlatego też, no, troszkę was zaspamowałem w te wakacje, tak połowę wakacji w sumie, takie, takie wiecie, takie połowinki, że tak powiem. No, ale was zaspamowałem, mam nadzieję, że wy się z tego cieszycie, że, że mieliście tyle produkcji i że nie będziecie marudzili na to, że, że było za dużo albo że było jeszcze w ogóle za mało może. E, dlatego też, no, no, ja mam nadzieję, że wy jesteście zadowoleni, ja jestem zadowolony, że mi się udało te wszystkie e, dwadzieścia jeden, dokładnie dwadzieścia jeden odcinków w ciągu jednego tygodnia nagrać, ponieważ, e, ponieważ, ponieważ nagrałem to wszystko od niedzieli, nawet nie tygodnia, w ciągu pięciu dni, ponieważ nagrywałem, oczywiście renderowałem to wszystko od niedzieli, oczywiście musiałem zahaczyć się o krawężnik, nagrywałem to wszystko od niedzieli, od, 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 No nie wiem którego, w każdym bądź razie od niedzieli, e, nie tutaj, od niedzieli, nie, nieważne której, do piątku, do czwartku w sumie. E, to jeszcze mniej. O Boże, nie wiem, w każdym bądź razie zajęło mi to maksymalnie cztery pięć dni, dwadzieścia jeden odcinków. E, wydaje mi się, że jest ok. Oczywiście, jeśli tak, to, to, to ten, jeśli według was też jest ok, to, to zostawcie łapeczkę za to, że mi się chciało, za to, że dla was to zrobiłem. E, zrobiłem to sam z siebie, ale zrobiłem to dla was oczywiście. E, dlatego też mam nadzieję, że jakoś tam się odwdzięczycie. E, no i, i generalnie lecimy sobie tą trasę. Zobaczymy, mam jeszcze kilka pytań, jeszcze dwa czy trzy pytania mam dla was. E, znaczy takie dla was, no dla mnie w sumie takie do odpowiedzenia na odcinku. Dlatego też zacznijmy, zacznijmy. Pierwszy z nich to jest dlaczego, e, znaczy jak myślę, dlaczego większość osób hejtuje symulatory. Jeśli oglądaliście odcinek z Wertezem, e, tam u Werteza właśnie, Wertezowi właściwie zadałem pytanie, dlaczego, co go urzekło w symulatorach? I on mi odpowiedział, że wcześniej na symulatory nawet nie zwracał uwagi. Twierdził, że to jakieś jedno wielkie gunwo. Może to po prostu inaczej, nie hejtował tego, tych symulatorów, ale jakoś po prostu też ich nie, nie darzył jakimś, że tak powiem, uczuciem. Eee, ale jak zaczął grać w Euro Trucka, to po prostu no, spodobała mu się ta gra i, i gra do dzisiaj. Dlatego wydaje mi się, że większość osób hejtuje symulatory, a, a nawet nigdy w nie nie grała. Dlatego wydaje mi się, że takimi opiniami nie ma co się przejmować. Nie ma co się przejmować, ponieważ no, ludzie czegoś nie próbują i po prostu komentują. Dlatego w mojej opinii większość hejterów, którzy hejtują właśnie symulatory, to są osoby, które po prostu w takie symulatory nigdy, ale to nigdy nie grały. Jeśli by zagrali raz, drugi, nie mówię, że samemu, bo naprawdę symulatory samemu mogą się nudzić i tak dalej, i tak dalej. Ale symulatory z ekipą jakąkolwiek, z kilkoma osobami, z jedną osobą, czy to przez internet, czy to, że tak powiem, siedząc obok siebie, to jest naprawdę mega, mega frajda. Nie dla jednej osoby, nawet dla kilku, no ogólnie tak, ludzie naprawdę potrafią z tego czerpać dużo radości przede wszystkim, dlatego wydaje mi się, że no, większość ludzi, którzy po prostu właśnie hejtują symulatory, to są osoby, które nigdy w symulatory nie grały, no i po prostu nie mają pojęcia, o co tak naprawdę w tych symulatorach chodzi. Myślą, że, że to jest jedno wielkie gówno i tyle. A jeśli by spróbowali kiedyś, to, to wydaje mi się, że co najmniej połowa tych osób by zmieniła zdanie. Może nie tyle, że zaczęłaby w te symulatory grać, ale na pewno by już ich tak po prostu, no jak to się mówi, nie hejtowała, tak? Bo, bo naprawdę ja sam kiedyś, tak jak już mówiłem wam w poprzednim, czy tam jeszcze wcześniejszym odcinku, mm, e, jakoś na początku symulatorów nie darzyłem wielkim uczuciem, ale, ale Ale zagrałem jeden raz w Euro Trucka i od tamtego czasu gram do dzisiaj. Dlatego... Dlatego wygląda to tak jak wygląda, oczywiście. O tym właśnie mówiłem, że nie chcę, żeby telefon leżał, bo będą zaraz wibracje i inne dźwięki. No ale cóż, ale cóż, dobra, lecimy sobie oczywiście znowu do Świnoujścia. Eee, bo musimy sobie polecieć, polecieć, popłynąć e, promem w stronę Szwecji, ponieważ będziemy w Szwecji. Växjö to jest w ogóle miasto szwedzkie, dlatego też sobie tam będziemy. pięćset dziesięć zostało nam do końca, ok. Ok, kolejne pytanie. Mm, tutaj również Erwinek takie dwuczłonowe zadał, ale ja na pierwszą część pytania, czyli co sądzę o produkcjach gier indie. No, nie odpowiem wam, ponieważ w takowe gry jako tako nie gram, nie interesuję się, więc po prostu no, nie mogę wam odpowiedzieć na to pytanie. Ale drugie. E, czy warto wydawać pieniądze na gry z wczesnym dostępem? Jeśli nie, to dlaczego? Jeśli tak, to uzasadnij. E, powiem wam tak. Kiedyś, e, kiedyś, no jeszcze kilka lat temu, e, firmy produkujące gry, e, wydające gry, e, wydawały coś takiego jak demo. Demo gry, czyli po prostu można było zagrać tam przez pewien fragment gry, tam uznajmy do trzeciej misji, czy uznajmy do wbicia jakiegoś konkretnego poziomu, czy w przypadku FIFA na przykład zagranie kilkoma drużynami, można było kilka meczy zagrać i tak dalej, i tak dalej. I na podstawie tego można było sobie ocenić, czy, czy chce się kupić tą grę, czy to się opłaca, czy, czy w ogóle będziemy w to grali, czy nam się spodoba i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie niestety takiego czegoś nie ma, przynajmniej często jest po prostu mm, przez twórców zaniedbywane i nie robią tych demówek. A moim zdaniem te demówki naprawdę no, jest to dobra opcja. Nie wpieprzaj mi się tą Skodą, bo cię zaraz zgniotę. No, więc wydaje mi się, że jest to bardzo dobra opcja, ponieważ no, ludzie mogą naprawdę sobie sprawdzić, czy po prostu przede wszystkim będzie im się gra podobała, czy, czy nie wydadzą po prostu pieniędzy na błoto. A aktualnie i nawet jeśli by, nie wiem, sprzedawał te demówki po, nie wiem, dwa pięćdziesiąt, po pięć złotych, zarobili na tym hajs. Aktualnie ludzie pobierają po prostu piraty i, i decydują wtedy, jeśli mu się spodoba, okej, kupię grę. A, a często jest nawet i tak, że pobiorę i okej, spodobało mi się, ale nie na tyle, żebym za nią wydawał hajs, więc, więc generalnie... Mm, więc generalnie po prostu sobie będę grał dalej na piracie. Dlatego nawet jeśli by brali po te dwa pięćdziesiąt, u nas w Polsce oczywiście mówię, czy, czy te pięć złotych, to po pierwsze by zarobili, może nie jakieś grube miliony jak na sprzedaży pełnych wersji gier, ale zawsze jest to dodatkowy hajs. A po drugie, no, no nie wiem, wydaje mi się, że byłoby to dla takowych firm opłacalne. Nie jestem pewien, trzeba byłoby to oczywiście, każda firma musiałaby to sobie przeliczyć, czy to im się na pewno opłaca i tak dalej, ale wydaje mi się, że stracić na tym by nie stracili, a mówię, dużo osób po prostu nie chce piracić gier, no ale musi na początku, żeby sprawdzić w ogóle, czy im ta gra się spodoba. Jeśli im się gra nie spodoba, tak wiem, nie sprawdziłem, czy coś jechało z prawej mniejsza. Ehm, no, więc po prostu w mojej opinii bardzo potrzebne są demówki. Mm, ale co do samego wydawania pieniędzy na gry z wczesnym dostępem. Eee, moim zdaniem... Aha. W pierwszym odcinku, teraz jak nagrywałem, czyli dla was trzecim, też pojechałem tutaj źle. No oczywiście, jak ja ruszyłem, to już ruszył i on. E, pojechałem źle, ponieważ tam była droga jednokierunkowa i był pas z lewej strony do lewoskrętu oraz do jazdy prosto, a z prawej strony był pas do prawoskrętu. Dlatego e, gratuluję sam sobie, jestem z siebie dumny. Jej! Kuźwa, serio? Serio takiej rzeczy nie zauważyć. Jestem idiotą, dosłownie, no, ślepotą kompletną nie zauważyłem pasów namalowanych na jezdni i znaków. Rzeź, kompletna rzeź, no ale dobra, co ja zrobię, jak nic nie zrobię. Wjeżdżamy sobie tutaj i no i lecimy. O, tak. Do Trelleborgu. Mm, oczywiście trzeba się rozciągnąć za kierownicą, bo jak żeby inaczej. No i z Trelleborgu już do Vaxjo. No i pytanie, czy warto wydawać um, na pieniądze z gry z wczesnym dostępem? E, powiem wam tak. Po pierwsze, te gry zazwyczaj kosztują kilka razy tyle, ile powinny. Po drugie... Hmm. Inaczej, odpowiem wam w ten sposób. Jeśli nie nagrywacie, jeśli nie śpieszy wam się z zagraniem w konkretną grę i jeśli za przeproszeniem nie sracie pieniędzmi, to nie kupujcie. Bo można tą grę kupić, poczekać na tą grę dwa trzy miesiące. Co prawda ta gra już nie będzie miała takiego fejmu i tak dalej, i tak dalej, ale gra będzie dalej grą. Eee, po pierwsze, wy zaoszczędzicie dużo pieniędzy. Po drugie, no przede wszystkim zaoszczędzicie pieniądze, tak? Ponieważ jeśli nagrywacie coś tam na YouTube'a, no to wiadomo, zawsze lepiej zacząć nagrywać na samym początku, jeśli tylko gra wyjdzie, zawsze można jakieś tam suby z, z tego złapać, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Jeśli nie nagrywacie, moim zdaniem jest może nie kompletną głupotą, ale To jest już wtedy wasza decyzja, tak? Czy, czy chcecie, czy nie, bo mówię, możecie wydać pieniądze, zazwyczaj to jest kilkadziesiąt złotych co najmniej drożej, aniżeli być powinno. Eee, no ale jednak macie grę od razu, tak? A, a jednak jeśli mm, nie kupicie i poczekacie, no to musicie na tą grę czekać, no ale jednak macie te kilka dyszek w kieszeni. No to już musicie podjąć waszą, e, to jest już wasza decyzja, tak? Po pierwsze, czy macie pieniądze, wystarczającą ilość pieniędzy, czy na przykład to, że kupicie sobie właśnie droższą grę, bo, bo wcześniej macie do niej dostęp i tak dalej, i tak dalej. Nie na przykład zaowocuje tym, że uznajmy, zabraknie wam pieniędzy, bo, bo mieliście na, na coś tam odkładać, albo jedziecie na wakacje i na przykład y, zabraknie wam tych pięćdziesięciu złotych czy, czy iluś tam. No to jest już wasza prywatna decyzja, do tego jak gdyby nie mam prawa się po prostu wtrącać. Dlatego no to już musicie takową decyzję, tak wiem, wpierdzieliłem się, ale ci, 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 nie było nic widać. To już musicie podjąć decyzję wy sami. Wy sami musicie zadecydować, czy, czy, czy wy sami, czy z rodzicami, w zależności od tego oczywiście również, czy, czy kupujecie pieniądze za, y, gry za swoje pieniądze, czy e, kupujecie gry za pieniądze waszych e, rodziców. No to już musicie naprawdę podjąć decyzję indywidualnie, ewentualnie właśnie wspólnie z rodzicami, bo no, główna kwestia to jest po prostu pieniądze. Jeśli wam nie szkoda pieniędzy, jeśli wiecie, że, że tak powiem, macie na to pieniądze, no to, to śmiało możecie kupywać. Zawsze to jest jakaś większa frajda, że ma się grę na samym początku. Ale jeśli, jeśli nie macie pieniędzy, to spokojnie możecie poczekać kilka miesięcy. Gry zazwyczaj w ciągu trzech czterech miesięcy tanieją co najmniej kilkadziesiąt złotych i no i, i tak naprawdę no żadnej straty dla was nie będzie, a wręcz zyskacie właśnie te kilkadziesiąt złotych zawsze w kieszeni. No, więc tak by to wyglądało. Jeśli chodzi o pytania, to tak naprawdę wszystkie, które miałem sobie przygotowane, dlatego też więcej pytań nie mam, ale, ale chciałbym was z wami też również na jakiś temat chyba porozmawiać. Na pewno chciałbym was zaprosić na Hitboxa. Jeśli jeszcze nie słyszeliście, to zaczynam sobie streamować. Teraz jak wrócę, to oczywiście zacznę streamować tak na poważniej. Mam nadzieję, że tych internetów będę miał na tyle, żeby móc codziennie coś tam dla was odpalić. Jeśli nie, no to, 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 to nie, nie wiem, będę kombinował jak tylko się da na te internety, żeby, żeby było można zacząć eee, normalnie. No dlatego też na tego Hitboxa was zapraszam. E, zapraszam was tam do, oczywiście do obserwacji, do... Dobra, wezmę ten telefon, bo... O, dobra, bo, bo już jest niepotrzebny, a będzie tylko teraz wibrował. No, więc dlatego też po prostu zapraszam was na tego Hitboxa. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to oczywiście zapraszam was do subskrypcji na tym kanale. A propos, o właśnie, może na temat planów kanału. Co do kanału. Jak wrócę z wakacji, to filmy będą normalnie prawdopodobnie cztery razy w tygodniu.
Ale to jeszcze ustalimy, czy będą filmy cztery razy w tygodniu, czy będą codziennie, ponieważ tak teraz... Inaczej, wcześniej jak ja kiedyś nagrywałem, to po prostu to, że ja nagrywałem, to było pikuś. Tylko po prostu ja marnowałem bardzo dużo czasu wtedy. Eee, wtedy? Co mam na myśli mówiąc wtedy? Hmm, jeszcze tydzień temu. Dla mnie tydzień temu, no dla was to już kilka tygodni temu. Eee, dlaczego? Ponieważ e, taki po prostu przykładowy typ dnia, że tak powiem. E, siedzę sobie w domu, oczywiście mówię już o dniach wakacyjnych. Siedzę sobie w domu, rano sobie wstaję, odpalam kompa, zaczynam coś tam pogrywać sobie sam dla siebie, przeglądam w ogóle internety, niepotrzebnie, nie wiadomo co się dzieje. Jest godzina czternasta. Idę na obiad, wracam. Coś jeszcze zrobię z pół godzinki, godzinkę, idę pomóc ewentualnie tacie, wrócę, znowu siadam do komputera. No i tak siedzę i o dwudziestej drugiej sobie przypominam, że hmm, coś miałem zrobić. Tak, miałem nagrać film na YouTube'a. No i tak sobie siadam, tego mi się nie chce nagrywać, tego mi się nie chce nagrywać. Dobra, nagram sobie to, to mi się chce nagrywać, to mi się podoba i tak dalej, i tak dalej. No i co? I siadam sobie do takowej gry. Zaczynam sobie taką gr- e, grę nagrywać, nagram sobie, jest godzina, uznajmy, dwudziesta trzecia. Godzina dwudziesta trzecia, ja zamiast od razu przysiąść sobie do montowania, tego montażu nie mam jakiegoś bardzo zaawansowanego, no ale jednak jakiś tam montaż mam, no to zamiast od razu sobie przysiąść do tego montażu, to ja oczywiście a sprawdzę co na Facebooku, a sprawdzę co na YouTubie, o ktoś odpalił live'a, a sprawdzę jeszcze to, a sprawdzę tamto, sram to, owam to, o wejdę jeszcze na TeamSpeaka, o chłopaki chodźcie zagrajcie C S a, godzina pierwsza. Dobra chłopaki, będę zwijał. Nie, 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 dawaj jeszcze jednego. Zamiast odmówić, dobra, chodźcie jednego jeszcze szybkiego zagramy. Godzina druga. Dobra, Michał, weź się w garść, musisz iść montować. Dobra chłopaki, dzięki za grę, do następnego. Dobra, na razie. Odpalam Vegasa. Zaczynam montować, zaczynam montować, zaczynam montować, montuję, montuję. Montaż generalnie jednego odcinka to jest około dziesięć do piętnastu minut w moim przypadku. No i tak po dziesięciu minutach stwierdzam, że a czegoś mi brakuje, ewentualnie coś tam mi się wczytuje do Vegasa, a to wejdę jeszcze na Facebooka w międzyczasie, żeby czasu jak gdyby nie marnować. No, wejdę na tego Facebooka, siedzę kolejną godzinę. Godzina trzecia. Dobra, Michał, rób. Puszczę muzykę sobie w tle. Ale oczywiście jak puszczę muzykę, to wejdę na YouTube'a. Jak wejdę na YouTube'a, to kolejną godzinę stracę. Godzina czwarta. Dobra, montujemy ostatecznie. Dobra, skończyłem montować, idę spać. Tak mój dzień wyglądał. A aktualnie, e, jeśli chodzi o nagrywanie, to naprawdę wstaję, czy, czy cokolwiek robię, siadam, nagrywam, montuję, na noc ustawiam render, dziękuję, dobranoc, resztę dnia mam dla siebie. I naprawdę da się, da się robić filmy codziennie.
Bez wielkiego wysiłku, bez najmniejszego wręcz bym powiedział wysiłku, da się, tylko trzeba chcieć, trzeba dobrze sobie dzień zorganizować, bo ja naprawdę miałem tak niezorganizowany dzień, taką po prostu mieszaninę miałem w swoim grafiku, że się nie da. Dlatego też w sumie zależy dużo od Was. Czy będziecie chcieli, żebym jednak te filmy wrzucał codziennie, czy będziecie chcieli, żebym wrzucał te dni e, właśnie, uznajmy, cztery razy w tygodniu, jak to powinno być, czyli wtorki, czwartki, soboty, niedzielę. To będzie zależało od Was, ale oczywiście w zależności od ilości odcinków wtedy też chyba będzie ilość live'ów, ale to jeszcze zobaczymy. Mm. Mm. Większość oczywiście nadal zależy od internetu, tak? Po prostu ziewałem i musiałem sobie wstrząsnąć głową. E, dlatego no... Zobaczymy, no mówię, dużo będzie zależało od Was, dlatego też jeśli chcielibyście, żeby tych odcinków jednak było sporo, to to oczywiście zachęcam Was do zmotywowania mnie zostawieniem łapeczki w górę oraz oczywiście subskrypcją. Eee, dobra, wyprzedźmy tą ciężarówkę już, bo musimy zjechać tutaj w prawo. Dobra, zjeżdżamy. No, e, dlatego też po prostu Was zachęcam do zostawienia łapek i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu mnie zmotywować, bo naprawdę wydaje Wam się, że dużo osób mówi, że zostawcie łapkę, bo to motywuje i tak dalej, i tak dalej, że to jest kompletna bzdura. Nie, uwierzcie mi, że to jest naprawdę e, prawda. Może nie w stu procentach, może nie u każdego, ale w moim przypadku naprawdę każda łapka mnie motywuje. E, zresztą, może nie tyle, że każda jedna łapka jakoś tam e, w ten sposób jakiś taki, że... Znaczy na pewno inaczej. Na pewno w taki sposób, że o fajnie, kolejnej osobie się spodobało, kolejna osoba lubi mój film i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale chyba największą satysfakcję mam z tego, że robię coś swojego, robię swój kanał sam i powoli, powoli zaczynam, że tak powiem, do czegoś dochodzić. Mam nadzieję, że uda mi się ten kanał naprawdę fajnie rozwinąć. Ja zawsze chciałem sobie samemu udowodnić, nie komuś. Ja sam sobie chciałem udowodnić, że ja jestem w stanie zrobić coś naprawdę fajnego, pożytecznego, tak to nazwijmy, oczywiście zależy dla kogo, ale no, no, no uznajmy, że pożytecznego e, samemu. Nie, nie zawsze muszę robić coś z kimś, żeby było fajne. Czasami potrafię również zrobić coś fajnego samemu. Dlatego też po prostu, no, widząc to, ile było komentarzy, łapek tego wszystkiego na kanale głównym, widząc to, jak wzrasta ta ilość na tym kanale, no jestem po prostu z siebie dumny, tak? Jestem ja sam z siebie dumny, że, że doszedłem już do tego, do czego doszedłem tutaj na tym kanale e, sam. No wiadomo, promocja jest, tak? Bo jednak i Uwerteza występuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale, no ale to jest właśnie nasz błąd z kanału głównego, jeśli chodzi o to, że, no, że po prostu nagrywaliśmy sami, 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 ciągle byliśmy sami i nigdy nie współpracowaliśmy z nikim, nigdy z nikim nie nagrywaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Tego tutaj błędu popełnić nie chcę, dlatego też jeśli jest jakaś możliwość z kimś nagrać, to zawsze z takiej możliwości korzystam, żeby po pierwsze, wiadomo, promocja, a po drugie zawsze jest fajnie złapać sobie kontakt z kimś właśnie z internetu, z teoretycznie kolegą po fachu, tak jakby nie było, no bo, bo jednak każdy youtuber jest kolegą po fachu, no bo, no bo jednak robimy to samo, tak, siedzimy w tym samym, e, robimy praktycznie to samo, wiadomo, jedni nagrywają vlogi, drugi o modzie, a trzeci nagrywają gry, no ale jednak jest to ten sam, może nie styl, ale to samo działanie, tak? Nagrywasz, montujesz, nagrywasz, montujesz, wrzucasz, zarabiasz. I tak się kręci, tak się kręci YouTube, dlatego można powiedzieć, że no, wszyscy youtuberzy jako tako są kolegami po fachu, dlatego też po prostu no, no fajnie i na pewno warto integrować się z innymi właśnie przez chociażby wspólne nagrywanie. Dobra. Oczywiście przyciągam się jak to każdy typowy kierowca, może nie każdy, no ale większość kierowców, jak się patrzy, to jak tylko staną na światłach, to od razu wyciągają się. I ja nie mówię, że to jest złe, bo naprawdę na pewno siedząc kilka godzin w takiej ciężarówce można po prostu oszaleć i, i no, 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 na pewno trzeba się rozciągnąć, no bo jednak kilka godzin w ciężarówce, no to, to jest jako tako katorga, no zwłaszcza dla mięśni, tak? Które się zastają. No jedź, przecież tamten wjechał, buraku, Boże. Nie wierzę w to, nie wierzę w ten autobus. Po prostu nie wierzę w niego. No, tamten man się wciągnął, man, chyba to był man, się wcisnął przed samochód osobowy i to wszystko. Nie, autobus puszcza wszystkich. No, oczywiście, no bo po co? Dobra, leć tą ciężarówką, skręcaj se, ja se też wjadę na rondo i ja se też szybko je opuszczę. Może nie tak szybko jak inni, ale w miarę możliwości oczywiście jak najszybciej. No i dobra, jesteśmy, panie i panowie, na miejscu, jesteśmy w Växjö. Dojeżdżamy już na firmę. Gdzie tu jest tylko wjazd? Tu jest wjazd na firmę. Gdzie mam dostarczyć ładunek? Nie wiem. Gdzieś pewno, o właśnie, za mury. No i gitara, panie, panowie, to mi się podoba. Kolejny piękny transport. Przede wszystkim szybki, bezproblemowy, bez jakichś tam większych przygód, dlatego no ja jestem zadowolony. <clears throat> Mam nadzieję, że wy również. Dobra, oczywiście teraz skręcanie, parkowanie i inne bajery.
Dobra. Patrzcie, patrzcie. Raz, dwa. Może nie jest idealnie, ale jest zaliczone, co jest najważniejsze. Dobra, tak więc zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Dostaliśmy oczywiście jakieś tam expy, dwadzieścia pięć tysięcy niecałe. Więc to by było tyle, panie panowie. Dziękuję wam za te trzy tygodnie ciągłego spamu. Mam nadzieję, że wytrwaliście, że obejrzeliście chociaż część tych filmów, które wam przez te trzy tygodnie wrzuciłem. Uff. Jeśli wam się podobało, to oczywiście łapeczka, komentarz, udostępnienie, subskrybujcie kanał. Ewentualnie właśnie reflinki oczywiście w opisie, gdybyście chcieli mnie wesprzeć. I tyle. Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia i pa pa.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.